Siema, z tej strony Filip. Czas na kolejną recenzję butów. Poprzednie wysłużone wytrzymały około pięć miesięcy, więc bierzemy sobie kolejne buty na teścik. Lakai, model Fremont. Prezentują się w taki oto sposób. Więc bierzemy je sobie na teścik i zobaczymy, jak będą się sprawować. Wygląda to tak. Buty mają miesiąc. Musiałem w tym miejscu podkleić buta. Pokażę wam to na zdjęciach wszystko, ze względu na to, że tutaj zamsz kompletnie oderwał się od reszty buta. Zresztą zobaczycie, tutaj gdzieś będzie zdjęcie pokazane. Mamy tutaj przetarcia od flipa, normalnie wiadomo. Poza tym wszędzie zamsz bardzo ładnie. Tutaj tylko szwy przy ollie się przetarły. Od heel flipa zrobiła się taka dziurka, ale ona się zrobiła z samego początku i właściwie w ogóle się nie powiększa. Sznurówki w ogóle nie są problemem w tym, w tych butach, w sensie ani razu mi się żadna nie przetarła jeszcze, co jest dobrym wynikiem. Jeśli chodzi o podeszwę, w tym miejscu lekko widać, że się przeciera, ale szczerze mówiąc ten bieżnik dalej jest bardzo głęboki, więc liczę na to, że ta podeszwa długo wytrzyma. Jeśli chodzi o wygodę, no to te buty nie są najwygodniejszymi butami na deskę. Wkładka tutaj jest cieniutka, myślę, żeby kupić sobie e, footprinty. Jeśli chodzi o taki impact protection, całkiem nieźle, jakby nie mam żadnych obić na nogach. Mówiąc też, ile godzin właściwie przez ten miesiąc mogłem wyjeździć w tych butach, myślę, że to będzie w granicach dwadzieścia, trzydzieści, trochę ponad godzin. Macie tu jeszcze, nagram za chwilę parę triczków w tych butach. Yo, dobra, ostatnia część. To tak, buty mają dwa miesiące, nawet trochę ponad, ale w sumie jeździłem w nich może z pięćdziesiąt godzin, coś takiego. I od razu na wstępie mówię, że nie polecam tych butów. Po pierwsze dlatego, że są zwyczajnie niewygodne dla mnie. No nie wiem, jak przymierzycie sobie w skate shopie, no to może wam będą pasowały, ale ja się zawiodłem trochę. Podeszwa spoko bardzo. I teraz najgorsza rzecz to jest ten zamsz tutaj. On pękł od razu praktycznie. Ciągle muszę to podklejać klejem, żeby się nie rozwalało. No i kolejna rzecz. W jednym bucie tutaj zrobiła, zrobiło mi się takie przetarcie i mi rozwalało po prostu stopę. Muszę sobie plastrami kleić tutaj. Mało wygodne, nie polecam i jak macie jakieś propozycje, to w komentarzach możecie mówić, jakie buty byście chcieli na recenzję. Ja właśnie kończę montować ten film, także zapraszam do subskrypcji do chłopaków na forum deskorolkowe i na mój kanał. Elo. O kurwa. Kolejna część, e, więc